Kochane ptysie, trzeba to dobrze zrobić. Chyba złamałem piszczel. Kochane ptysie, dzisiaj jest ten dzień, kiedy Polska, czyli oczywiście nasz kochany cyrk, otworzyła tunel czasoprzestrzenny i dostała się do legendarnego zerowego poziomu Jumanji. Tak, to jest ten dzień, kiedy szczerze wam mogę pierwszy raz w tym roku powiedzieć, ponieważ zostaje wprowadzona kwarantanna narodowa. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w 280. dniu 14-dniowej kwarantanny, która jest oczywiście jedną wielką improwizacją naszego rządu, który <clears throat> no, sami wiecie, jak to było przez ten najbliższy rok. Tak, spodziewałem się naprawdę wszystkiego, ale nie spodziewałem się tego, że możemy wyjść na dosłownie najwyższy poziom ironii i paranoi, jaka może istnieć w dosłownie kilka dni. No więc tak, tematyka dzisiejszego odcinka jest wprowadzona przez rząd Kwarantanna Narodowa, która ma zapobiegać nowym przypadkom zachorowaniu na sami wiecie co. No a niestety jest parodią samą w sobie. Bo co gdybym miał wam powiedzieć, że pewne rzeczy, które właśnie ma ta kwarantanna wprowadzić, są nielegalne względem konstytucji. Wiadomo, niektórzy się łamią opłatkiem na święta. No, witam wszystkich. Przebaczmy sobie mimo wszystko i powiedzmy sobie nawzajem. No ale jednak niektórzy wolą się łamać konstytucją. I zapytacie się pewnie w tym momencie, ale Indigo, o co chodzi? <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, ale między 31 grudnia a 1 stycznia, między godziną 19 a 6 będzie obowiązywać tak zwany zakaz przemieszczania się. I okej, to trochę zabawne, że jeszcze przed Sylwestrem będzie prawdopodobnie równie wysokie ryzyko, jeżeli chodzi o zachorowalność. Bo wiadomo, rodzina przyjeżdża do drugiej rodziny i Kevinus będzie oglądany. Bardzo łatwo można się zarazić równie na pasterce, no ale to przecież to są święta. Taka dygresja prosta ode mnie. Ale nie wiem, czy wiecie, ale sama kwarantanna narodowa, przynajmniej chodzi mi tutaj w tym momencie o pewien jeden jej aspekt, który jest najbardziej szeroko komentowany w całej dyskusji, posiada jedną wielką wadę. Jest nielegalny. <laughs> I zanim zaczniecie przecierać oczy ze zdumienia, myśląc sobie, ale przecież jak to jest możliwe? Zanim zaczniecie komentować moje słowa w bardziej szerokim gronie, Chcę wam wyjaśnić jedną rzecz na szybko, żeby nie było żadnych niejasności, których mimo wszystko nie lubię. Oczywiście nie zamierzam pod żadnym względem was namawiać do łamania jakichkolwiek obostrzeń związanych z zahamowaniem aktualnej pandemii. Nie zamierzam was również nakłaniać do spotkań, na których prawdopodobnie będzie bardzo dużo osób, bo przecież to jest Sylwester. Bądźcie mimo wszystko rozważni i pamiętajcie o swojej rodzinie. Jedynie co wam chcę pokazać, jeżeli chodzi o całą zaistniałą sytuację, jest zachowanie naszego najukochańszego cyrku, który dosłownie nie wie, co zrobić ze sobą i każde obostrzenia pisze na kolanie. To może jednak mimo wszystko warto zaprosić jeszcze raz klauna na arenę? Zapraszamy! I okej, zanim wytłumaczę wam to, dlaczego zakaz wychodzenia z domu właśnie w tym dniu jest jednym wielkim żartem, to tak dla waszego smaku, żebyście bardziej czuli się zażenowani, opowiem wam, jak wyglądało wprowadzanie w ogóle samej kwarantanny narodowej. <clears throat> Tak, w ciągu 24 godzin aż 5 razy zmieniano zdanie, czy nasz kochany lockdown w ogóle będzie. Najpierw ogłoszono kwarantannę. Potem wicerzecznik PiS zdementował te słowa, także pozdro, fajna organizacja. Nie, nie będzie kwarantanny narodowej. No chyba was pojebało. I tak jak już pewnie troszeczkę wcześniej zgadliście, doszliśmy do takiego dziwnego pewnego rozkroku. Tak, kwarantanna narodowa jest, ale to metafora. Te słowa rzeczywiście padły z ust ministra zdrowia. Ja naprawdę przez ten cały czas myślałem, że metaforą to można nazwać życie w Polsce w 2020 roku. Nie wiem. Ja naprawdę od pewnego czasu zaczynam zastanawiać się nad tym, że to, co wszystko dookoła nas jest, to czy nie przypadkiem to jest jakiś efekt zbiorowej śpiączki, w której od dawna już żyjemy? Czy ja mam was w tym momencie obudzić z niej? Bo ja już naprawdę nie wiem, czy to już jest symulacja. Ale wiem tylko jedno. Wiem, dlaczego zbiorowy lockdown to jeden wielki bullshit. Ale zanim przejdę do tego tematu, tak na szybko odpowiadając na jedno proste pytanie. Czy można wprowadzić coś takiego jak zbiorowe ograniczenie wolności? Tak. Ale wszystko tylko i wyłącznie zależy od tego, w jakim stanie funkcjonuje na chwilę obecną państwo. Czy jest to stan zwyczajny, czy jest to stan klęski żywiołowej. Niemniej teraz w grudniu nasze państwo funkcjonuje mimo wszystko w trybie zwyczajnym. I tak na terenie klęski żywiołowej istnieje możliwość czasowego ograniczenia wolności, praw człowieka i obywateli. Sam artykuł 233 Definiuje właśnie zakres tych ograniczeń. Możecie sobie go osobiście poczytać, dam wam do tego link w komentarzu, ale obowiązują tylko i wyłącznie właśnie w takich stanach jak stany nadzwyczajne. I właśnie ten fakt najbardziej właśnie podkreśla Marek Chmaj, czyli profesor nauk prawnych, dodając do całej tej sprawy swój własny komentarz, który no właśnie podkreśla niezgodności z konstytucją, czyli po prostu upraszczając, nie może to w ogóle wejść. No i elo, hip-hop nigdy stop. Także moje kochane ptysie, ja w tym momencie naprawdę, ja się sam nie dziwię, dlaczego cały ten cyrk jeszcze się nie skończył. I prawdopodobnie przez dłuższy czas też się nie skończy. Pamiętajcie tylko, że cała Polska to metafora. Tak, cała symulacja, w której żyjemy, jest jedną wielką metaforą za przegrany nie orzech listopad. Polska to mem. Myjcie rączki jak zwykle i widzimy się za niedługo w kolejnym filmie, który tym razem będzie oj, z najwyższego kalibru, jaki może istnieć. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i pamiętajcie, co złego to właśnie ja. Do zobaczenia.